A story about a young man and the boy he used to be.
Tell me your name.
George Washington Black.
Big fella come in on the ferry looking for a black man. George Washington Black.
Surrender to no one.
Only way black folk gonna climb this mountain is if we pull each other along. This just ain't his story. It's our story.
I'm going to change the world.
And that's what you're gonna do.
Poznajcie George'a Washingtona Blacka, chłopca urodzonego na plantacji trzciny cukrownej na Barbadosie, zmuszonego do ucieczki po tragicznym wydarzeniu. Dzięki opiece Black odnajduje wolność, talent artysty i naukowca, a jego życie nabiera rozpędu. Washington Black to ośmioodcinkowy miniserial opowiadający o podróży przez kontynenty, od Karaibów, poprzez Nową Fundlandię, gotycką Europę, aż po to lodowe krajobrazy Arktyki i pustynne Afryki. W tle czai się łowca nagród, cień, który dodaje opowieści napięcia. Wash i Medwin tworzą niezwykły duet, mentor i protegowany. Tutaj emancypacja splata się z nauką, eksploracją i relacją taką ojcowsko-synowską. Styl wizualny to taka mieszanka steampunka i realizmu historycznego. Mamy tutaj balony, parowe maszyny, stylowe stroje, surowe plenery. Świat na granicy epoki i fantazji. Historia Blacka to opowieść o marzeniach, nauce i tożsamości. Nie tylko o cierpieniu. Niestety narracja płynie tutaj bez dramatycznej głębi, a to oznacza, że momentami ten film jest nudny.